Co tu się dzieje? Volkswagen Caddy? Volkswagen Audi? Same samochody profesora na warsztacie? Nie no, dobra. Ten Ford nie jest mój. Nie. Dzisiejszy odcinek jest na temat tego Audi i w tym odcineczku, słuchajcie, opowiem Wam, już troszeczkę jeżdżę Audiczką i opowiem Wam troszeczkę na temat wyposażenia, jak ono się spisuje, jakie featuresy posiada to Audi i czy wyposażenie jest potrzebne. Czy wyposażenie jest potrzebne, czy te wszystkie takie rzeczy, które widzicie w ogłoszeniu tam przy samochodzie, czy one się przydają, czy się nie przydają. No to w tym odcinku Wam opowiem oraz zrobimy w Audiczce full serwisik. Patrzcie, mam olejek, oczywiście Liqui Moly. Zrobimy sobie płukaneczkę, a na deser dodamy Cerateka. Także zapraszam do oglądania. W Caddiku patrzcie. Taki podstawowy serwisik, powiem Wam, czyli tak, wyjęcie wszystkiego, <laughs> patrzcie, tu jest pusto, wszystko jest wykręcone, powyciągane. Słuchajcie, robię taki podstawowy serwis w Caddiku. Wszystko wyleciało, DPF, katalizator, zawór EGR, oczywiście wszystko wyleciało do czyszczenia. Zawór EGR został wymieniony, patrzcie, kolektor ssący, rurka od EGR-u. Wszystko się myje, wszystko się czyści i samochodzik będzie chodził jak nowy. Robię serwis, wymieniam hamulce. To gówno, patrzcie jaki gnój. Wywalam to, takie eksploatacyjne rzeczy. Tak samo z tyłu, patrzcie. Patrzcie. O nie, profesorze, co ty robisz? Ej, to są jeszcze dobre hamulce. Ej, dobra, słuchajcie, ja je odłożę na bok. Jak ktoś z was chce je sobie, to ja wam oddam. Ten, co pisał te komentarze tam, że takich tarcz się nie wymienia, zapraszam. Przyjdź, ja tobie dam. Dam tobie, nawet z innych samochodów tobie oddam. Możesz używać ile chcesz, chłopie. Nie żałuję ci. No i taki serwisik. Czyszczenie DPF-a, czyszczenie całego dolotu, wymiana rozrządu, wymiana wszystkich filtrów, oleju. A, belka, nie ma belki, bo do Grześka pojechała beleczka cała do pomalowania od razu, wypiaskowania, pomalowania proszkowego. O, EGR, patrzcie. Patrzcie, to umyta już osłona przegubu. Też termiczna. Tak wyglądał EGR.
Widzicie? Ostatnio był odcinek o EGR-ze. Tutaj mamy zawór krótkiego obiegu, czyli ominięcia chłodnicy. Tutaj mamy zawór samego EGR-u. A tutaj mamy przepustnicę. Patrzcie, jaka brudna, jeszcze nie została wyczyszczona. Także takie przygody. A tu rozrząd, patrzcie. Te elementy rozrządu, takie napinacz, o, zużyte, pozużywane. Także kiedyś się serwisuje i będzie służył jako auto firmowe. Słuchajcie, mordeczki, miałem taki plan, że spiszę sobie na karteczce wszystkie featuresy, jakie tutaj są. Oczywiście tak, muszę Wam się przyznać, ej, ale nie gniewajcie się na mnie. Nie gniewajcie się. Nie zrobiłem jeszcze paru rzeczy. Otóż nie wymieniłem jeszcze lamp. Tak, słuchajcie, mam te lampy, po prostu ich jeszcze nie wymieniłem. One są tutaj, patrzcie, o, tutaj. One są tak popękane troszeczkę. Poza tym, o co chodzi z tymi lampami? Lampa tutaj ma LEDy, tutaj ma biksenona, a tutaj jest tak, że jak skręcasz kierownicą, to ona świeci w bok. Tu jest taki odbłyścik dobokowy w bok. I jeszcze ta soczewka, która tutaj jest, ona skręca. Także takie to ma wyposażenie. Tak, przydaje się to. Bajer mega. Teraz tak, kolejna rzecz. Tu jeszcze nie zamontowałem, tu powinien być radar. I to jest radar aktywny tempomat, nie wypowiem się na ten temat, bo po prostu jeszcze to nie działa, ale spoko, naprawię to. O, właśnie, tutaj lampa. O, to jest ten problem właśnie z tą lampą, także obie lampy idą do wymiany, ona jest po prostu tutaj pęknięta, a tak ze Stanów to zostało sprowadzone. Co tutaj jest takiego w wyposażeniu? Słuchajcie, tu nic nadzwyczajnego, to jest koło, to jest hamulec i tak te opony to jest śmietnik, to jest totalny syf te opony. Ja kupiłem go na tych oponach, ale już postanowiłem, że te letnie opony wykorzystam już do zimy. Po prostu zimą kupię sobie nowe zimówki, te opony wyrzucę na śmietnik i wtedy za rok latem kupię sobie nowe fajne letnie opony. I tu są czujniki. Słuchajcie, czujnik ciśnienia opon. Te czujniki na bieżąco monitorują ciśnienie w oponach oraz temperaturę opony. Fajny bajer. I w środku można sobie wyświetlić, jakie to jest, jakie są to parametry. To jest szyba przednia i ona jest szklana, przezroczysta. I przez nią, siedząc na fotelu kierowcy, można widzieć drogę. Teraz tak, samochód obsługuje się bezkluczykowo, to znaczy mam w tym pokrowcu tutaj kluczyk w środku, ale nie muszę go w ogóle używać, mam go zawsze schowanego w kieszeni. Samochód zamyka się w ten sposób, że stoi się przy samochodzie, wciska się guzik. I on się w tej chwili, ten samochód zamknął. Widzicie, zaświeciła się lampka, jest zamknięty. Żeby go otworzyć, podchodzę Pociągam za klamkę raz, on się otwiera. Drugi raz otwieram drzwi. Teraz tak. Auto jest wyposażone w dociąg zamka we wszystkich czterech drzwiach i to wygląda w ten sposób, że łapie i dociąga. Czyli nie istnieje temat trzaskania drzwiami i to trzeba wszystkich domowników nauczyć tego, że nie trzaskamy drzwiami. I teraz propos tego zamykania, to działa we wszystkich czterech klamkach. Wciskamy, on się zamyka, chcemy otworzyć. Raz, drugi raz, otwieramy. Takie proste. Pogoda dopisała. Teraz tak, bagażnik. Bagażnik ma taką funkcję, że można tam trzymać różne rzeczy. I słuchajcie, ciekawostka, ciekawostka, to protip taki będzie dla Was. Słuchajcie, wymieniłem blendę, ponieważ moja blenda była zgniła i tu w ogóle wszystko było zdewastowane, mikrostyk był rozwalony. Blenda pasuje z Audi A5 Cabrio. Teraz tak, naprawiony mikrostyk. Lecimy w górę. Sam się otwiera bagażnik. Boże, ile wody! Ile wody! Co ten profesor wozi w bagażniku? Łobuz jeden. I teraz tak, bagażnik sam się otwiera oraz sam się zamyka. Tak jak zauważyliście, po zamknięciu jeszcze się dociąga, czyli zamyka się i dociąga. Tutaj miałem usterkę, <laughs> tutaj miałem sporo usterek, bo miałem tak, miałem uszkodzony raz, że mikrostyk, dwa, że oświetlenie tylnej klapy, tylnej tablicy. Miałem też uszkodzony dociąg. Także wszystko tutaj już jest w tej chwili naprawione, powymieniałem. Dociąg był źle zamontowany, ponieważ mechanizm dociągu musi być za akumulatorem, tutaj jakby przy błotniku, a to było połamane, pomiętolone, wpakowane i ten dociąg był po prostu zepsuty. Także to są takie featuresy bardzo przydatne. No nie ma trzaskania tu tylną klapą, no jest to mega wygodne, także to super, super plus. Tak samo wkładasz jakieś rzeczy do bagażnika, wciskasz guzik, idziesz sobie, nie machasz tą klapą. Co najważniejsze, nie zostawiasz odcisków palców na klapie. No dobra, wiem, że większość klap ma te rączki do zamykania, ale jednak. Teraz tak, podstawowe featuresy, patrzcie. Otwieramy drzwi. Raz, dwa, trzy. Boże, patrzcie. Te drzwi się otwierają prawie na 90 stopni. Widzicie to? Także można wsiąść mimo bycia obrzydliwie otyłym, można tu wsiąść bez problemu. I patrzcie, tak się wsiada właśnie do samochodu, że wsiada się tyłem. Nogi ma się zawsze na zewnątrz i robi się, zanim wsiądziecie, zawsze należy otrzepać buty. Dopiero potem wykonujecie taki ruch, że Wsiadacie do środka i dopiero możecie nogi wprowadzić do wnętrza samochodu. Teraz tak, wybaczcie mi przede wszystkim, wybaczcie mi, bo mam straszny bałagan, nie sprzątałem dawno w samochodzie, także nie wkurzajcie się na mnie, że mam syf. Masaż, to nie muszę mówić, to jest masaż. Na dole nie ma masażu, tu nie masuje, tutaj masuje. Masowanie polega na tym, że tu jest kilka poduszek pneumatycznych, które w randomowy sposób naciskają po prostu na plecy. Czyli można powiedzieć, że masaż jest na plecy. Włączenie tego tym przyciskiem powoduje uruchomienie tego na pewien okres czasu, chyba pół godziny, potem się wyłącza automatycznie, żeby wiadomo, wiecie, w kółko to nie chodziło, bo to też bez sensu non-stop, żeby to było. Teraz tak, fotel jest jeszcze łamany w pół. Tutaj to, co jest pod kolanami, jakby ta część tutaj wyjeżdża, prawda? Fotel jest wentylowany oraz grzany. Do tego służą tutaj te dwa przyciski, także ten panel od klimatyzacji, no to jest taka pełna, pełna wersja. Także to są bardzo przydatne featuresy, one powinny być w każdym samochodzie. Teraz patrzcie na to, to jest bardzo ważna rzecz, patrzcie. Te skrzydełka. To jest tak mega, ale to mega wygodne w trasie. Składacie sobie te skrzydełka i głowa wygodnie jest, wygodnie spoczywa, leży sobie tutaj na tym zagłówku. Genialne, naprawdę te skrzydełka to jest genialna sprawa. Tutaj troszeczkę narzekam, bo to dosyć łatwo jest kręcąc głową po prostu to schować i co jakiś czas te skrzydełka trzeba sobie poprawić, żeby one były nastawione. No to po prostu geniusz. Teraz tak, to jest szyberdach. Nie wiem, co mam w sumie powiedzieć na temat tego szyberdachu, bo szyberdach jak to szyberdach. Ja mam takie zastosowanie dla szyberdachu, że po prostu jest fajny, świeży, jest taka fajna wentylacja w środku samochodu. Kiedy otwieram sobie szyberdach, to powietrze jest takie troszeczkę inne, bardziej świeże, dlatego lubię go. Zazwyczaj sobie go tylko uchylam. Praktycznie nie jeżdżę z szyberdachem całkowicie otwartym. Nie ma to chyba żadnego sensownego zastosowania. Jedyne, z czego korzystam tak naprawdę, uchylenie szyberdachu, fajna cyrkulacja powietrza, człowiek lepiej się oddycha, lepiej się funkcjonuje w samochodzie. Nawet w upały latem też nie ma sensu, przynajmniej ja nie widzę sensu otwierania na maksa, no bo wtedy słońce, wiadomo, potrafi razić mocno, także nie ma to jakby, przynajmniej dla mnie, żadnego zastosowania. Teraz tak, kierownica. Praktycznie nie korzystam z przycisków na tej kierownicy. Nie wiem dlaczego, jakoś tak jest, że są w ogóle dla mnie nieprzydatne, nie używam ich. Najczęściej, jeśli zmieniam radiostację, no to używam sobie po prostu przycisku zmiany radiostacji. Audio, no to używam sobie kabelka MMI, AUX, więc muza z telefonu leci, czy coś takiego. Jakie funkcje tutaj są przydatne? Dobra, odpalimy.
Odpalimy maszynę, niech on sobie zagada. Tutaj wiadomo, mamy jakieś takie pierdoły, jak komputer pokładowy, spalanie i tak dalej. Zaraz się to wyświetli. O, tutaj wyjechał ekran. Żarówka jest do wymiany. Da, dobrze, zaraz może ją wymienię. Komputer, który pokazuje spalanie i jakieś tam głupoty. To jest, że tak powiem, normalne. Jest tu duży wyświetlacz, ponieważ duży wyświetlacz jest przystosowany do tego systemu aktywnego tempomatu, którego ja jeszcze nie uruchomiłem. Teraz tak, łopatki na kierownicy do zmiany biegów. Rzecz, której ja totalnie nie używam. Teraz tak, wyświetlacz. Nie wiem, szczerze mówiąc, to wyświetlacze są bez sensu. Nie wiem, po co to jest w samochodzie. Ja na przykład jak jadę w trasie i chcę komfortowo sobie jechać, ja to zamykam. Mi to nie jest do niczego potrzebne. Ja patrzę się tutaj w tę stronę i tu mnie nic nie interesuje, jakby, wiecie, po co ja mam tutaj patrzeć? Tutaj mamy jakieś takie pierdoły, wiecie, teraz go podniosłem, zaraz go wprowadzę. Wprowadzę go w tryb serwisowy podnośnika, ponieważ będę go podnosił do wymiany oleju, do serwisu. Ale co możemy sobie jeszcze zobaczyć? Na przykład możemy, no tu jest taka opcja, pokaż ciśnienie w oponach, tak? Czyli na bieżąco sobie patrzymy, jakie jest ciśnienie w oponach. No kiedy chcemy pojechać do tyłu na przykład, no to mamy obraz z kamery. Co więcej, mamy tutaj dynamicznie, tak jak kręcę kierownicą, zmienia się tor jazdy, czyli pokazuje nam tor jazdy, w jakim kierunku my zmierzamy naszym samochodzikiem. Fajne, przydatne. W określonych okolicznościach drogowych przydatna jest też roleta z tyłu. Patrzcie teraz. O, nie działa chyba. Nie działa. Zepsuła się. O, działa. Jednak działa. Jednak działa. Działa. Roleta. Latem, jak jest jakieś agresywne słońce, po prostu zamykamy. No i tutaj, jak wspominałem, grzanie. O, teraz miałem grzanie dupy włączone, ale też mamy wentylację fotela. Bardzo fajna sprawa, naprawdę latem wentylacja fotela, geniusz, po prostu geniusz. Szczególnie jak mamy skóry, czyli chcemy ładnie wyglądający, wygodny fotel, żeby był, no to wentylacja w skórze to jest obowiązkowa sprawa. No system parkowania, no to wiadomo, wiadoma, oczywista oczywistość. Schowek na drobiazgi, na te, to jest chyba na jakieś karty.
I na drobne na autostradę. A tutaj jakieś dildosy, <laughs> hehe, jakieś dildosy i inne pierdoły. Tutaj podłokietniki, nie ma nic nadzwyczajnego, po prostu podłokietniczaki takie. No i uchwyt na kubek, można sobie tu postawić kawkę. Patrzcie, minus tego jest taki, patrzcie, widzicie, nie ma ogranicznika i tym tworzywem dotyka tutaj, dotyka do ramki i jest taki tutaj ślad. Widzicie, taki biały ślad. Nie zwracajcie uwagi, no mówię, samochód jest brudny teraz mocno. Troszeczkę to przetrę, ale tak jak widzicie tutaj dotyka. Tu powinien być jakiś ogranicznik zrobiony, żeby to nie dotykało. Tutaj mamy popielniczkę, gniazdo zapalniczki. Całe szczęście nikt tutaj nie palił w tym samochodzie. Fu, palenie w samochodzie jest B. No i tutaj mamy chromowaną rameczkę. To są rzeczy, które ja po prostu po zakupie pouzupełniałem w tym samochodzie. Teraz tak, aktywny tempomat nie działa, ponieważ nie ma radaru, nie jest zamontowany, ale normalny tempomat, który obsługuje się tą manetką, działa oczywiście bez najmniejszych zarzutów. Cóż Wam więcej powiedzieć na temat wyposażenia tego samochodziku? Fajne jest oświetlenie. Tutaj jest taki specjalny ledzik, czy taka żaróweczka, która oświetla przestrzeń wokół drzwi, więc widzimy, wsiadając w nocy do samochodu, widzimy, czy tutaj nie ma jakiejś kałuży, nie ma jakiegoś syfu. No cóż, wiadomo, ona się zaświeci dopiero kiedy otworzymy samochód z pilota, bo jeśli idziemy do zamkniętego auta i nie używamy pilota, tylko chcemy, żeby otworzył się bezkluczykowo, więc pociągamy sobie za klameczkę, no to dopiero wtedy nam się zaświeci, ale jeśli mamy pilota, no to możemy z daleka sobie kliknąć pilotem i wtedy zaświeci nam się tutaj przestrzeń przy drzwiach i zobaczymy, czy nie ma tam żadnej kałuży, czy wsiadając do samochodu nie pobrudzimy sobie butów, żeby nie zniszczyć wnętrza w aucie. Mordeczki, teraz zajmę się serwisem olejowym i najpierw pokażę Wam bydlaka. Tutaj jest bydlak, zobaczcie. Fajny jest ten silniczek, naprawdę fajny. Bardzo jest ekonomiczny, no bo jak na auto o tej pojemności, samochód z napędem na 4 koła, dwutonowy prawie i spalanie. W tej chwili, jak już się wjeździłem trochę w to auto, już tak nie zamulam jak na samym początku, bo wiadomo, chciałem sobie wszystko wyczuć i tak dalej, no to już jadę tak normalnie. Średnio gdzieś tak zazwyczaj koło na godzinę sobie jadę do pracy czy z pracy, no to spalanie 13,5 litra. Bez zamulania, normalna, wiecie, normalna taka cywilna jazda, bez też jakichś szaleństw. Tak wygląda to bydle, pewnie Wam już opowiadałem, pokazywałem, pokażę jeszcze raz. Tu mamy filtr powietrza, tu mamy filtr oleju, tu wlewamy olej, tutaj sprawdzamy olej.
Tu mamy kolektor ssący, to są pompy wysokiego ciśnienia, ponieważ mamy tu bezpośredni wtrysk benzyny, zbiorniczek płynu chłodzącego. Tutaj mamy filtr kabinowy, płyn hamulcowy. Oczywiście tu już te płyny, że tak powiem, zostały powymieniane. Teraz chcę zrobić serwis, pełen serwis olejowy, ponieważ zrobiłem sobie taki eksperyment, że wlałem śmieciowy olej i zrobiłem jakieś 3000 km, żeby jeszcze dodatkowo przepłukać ten silnik, a teraz zrobię jeszcze płukankę i wleję porządny olej, już taki docelowy, na te 10 000 km do następnej wymiany oleju. Także odkręcam koreczek, patrzcie, jak to wygląda. Troszeczkę syfku, ale ja tego nie czyściłem, także tak wygląda korek i przystępuję do działania. Patrzcie, mordeczki, jedna taka bańka płukanki starcza na 6 litrów oleju. No tutaj mamy trochę więcej niż 6, bo mamy 9 litrów oleju w silniku. Także zrobimy takie combo i wlejemy po prostu, wlejemy dwie płukanki. Płukaneczki wlane, to odpalam teraz bydlaka. 10 minut sobie niech tak pochodzi. Z ciekawości pokażę Wam ten olej w tej chwili wcale nie jest, patrzcie, ten olej wcale nie jest brudny w tej chwili w tym samochodzie. Także zobaczymy sobie, jaką robotę zrobi płukaneczka w nim. Posłuchajcie sobie, jak pracuje. Wydaje mi się, że bardzo ładnie. Dobra, mordeczki, patrzcie, już podłapał trochę temperaturę. Gasimy go. W ten sposób się go właśnie gasi. Że jest bezkluczykowy, no to wiadomo, tym guzikiem odpalamy, tym guzikiem gasimy. I standardowo odkręcam wlew oleju, wyciągam, luzuję bagnet oraz odkręcam puszkę filtra oleju. Coś Wam od razu pokażę i wytłumaczę. Patrzcie. Filtr oleju tutaj ma takiego cycka, co nie? Jest to taki pindol z o-ringiem. Po co to jest? Otóż w obudowie filtra znajduje się kanał, który Prowadzi po prostu do miski olejowej i chodzi o to, że kiedy odkręcamy puszkę filtra, wyciągamy filtr, ten kanał się otwiera i ścieka nam, no patrzcie, ta puszka jest pusta. Ścieka nam olej z obudowy filtra do misy olejowej, więc spuszczamy teraz do zlewarki cały olej. Nowy filtr też jest wyposażony w takiego cycka. No to sami się domyślacie chyba, jak bardzo ważne jest, żeby tym cyckiem trafić w to miejsce przy wymianie filtra oleju. I słuchajcie, zdarzały nam się sytuacje, gdzie ten cycek potrafił być połamany. Są też obudowy filtrów oleju, gdzie ten cycek jest przytwierdzony po prostu do puszki i też przy wkręcaniu ktoś nie trafi, potrafi połamać taki cycek. Nie muszę mówić, co się dzieje dalej. Po prostu silnik traci ciśnienie oleju. Oczywiście traci je na tyle za mało, żeby się zaświeciła kontrolka i ludzie przycierają silniki. I takim prozaicznym błędem można sobie zajeździć silnik, robiąc prostą wymianę oleju. Dobra, mordeczki, spuszczam olej i pragnę zaznaczyć, że ten olej ma przejechane 3000 km, więc zobaczymy, jak będzie wyglądał. Hu, hu. Ja pierdzielę. Ale syf. No brudny ten olej jest, patrzcie. Znaczy też nie ma jakby tragedii, ale widać, że pomyty ten silnik w środku, no teraz. Wiecie co? Ja nie wiem, czy następnej wymiany nie zrobię gdzieś za jakieś 5000 kilometrów? Na pewno to nie będzie dycha. Kurde mordeczki. Poszedłem po nową uszczelkę do korka. A ten olej jeszcze cieknie, no. Kiedy to się skończy? Słuchajcie, mordeczki, jeszcze takie szybka odpowiedź. Dlaczego kupiłem D3, a nie D4? Bo niektórzy z Was mówili, że o, Krysie, Krysie, trzeba było D4, w podobnych pieniądzach byś kupił D4. No to wiecie co? Kupiłem D3, dlatego, że to tak wygląda od spodu. Bo D3 z 10 roku wygląda od spodu jak nowa. Natomiast D4 z 12 roku od spodu. Życzę Wam wejść pod taki samochód, po prostu wejść pod taki samochód i zobaczyć samemu, jak wygląda D4. Teraz tak, mordeczki, to co Wam wspominałem, najpierw trafiamy pindolem w dziurę.
Dopiero później zakręcamy czapkę. Mordeczki, teraz najprzyjemniejsza część zabiegu. Chyba go polubiła. Połyka w całości. Ma więcej funkcji niż własny. Teraz mu podamy prawdziwy rarytasik. Mianowicie dodatek Ceratec. Słuchajcie, stosuję od lat już te dodatki i naprawdę one potrafią zdziałać cuda. Wyciszyć silnik przede wszystkim. A wiadomo, kiedy coś chodzi ciszej, no to wiadomo, że mniej tam w środku jakiegoś tarcia i innych zbędnych rzeczy. Teraz wlewam jeszcze jedną bańkę oleju, ponieważ apetyt tego silnika na olej jest nieskończony po prostu. Oczywiście apetyt mam na myśli pojemność miski olejowej. Jak na razie nie wziął mi oleju. Odpukać w lampę do wymiany. No i cyk, olejek mamy wlany. Odpalamy maszynkę. Pięknie. Możemy już tutaj wyłączyć tryb podnośnika. Wyłączony. Przełączyć się na komforcik. No i elegancio. Gasimy sprzęt. Już teraz tylko zostało uzupełnić olej i autko gotowe do jazdy. Mordeczki, będę miał teraz problem ze sprawdzaniem poziomu oleju, bo jest praktycznie przezroczysty. Aczkolwiek dobre oleje mają to do siebie, że bardziej czyszczą, mają więcej dodatków czyszczących, także i tak zrobię tu pewnie wcześniej wymianę oleju niż 10 tysięcy. Podejrzewam, że już za jakieś 5 tysiaczków strzelę mu kolejną wymianę, żeby ten silniczek był w środku po prostu w idealnym stanie. No to jest pewność, że kilka lat jeszcze pojeździ bezawaryjnie.
Mordeczki, to już wszystko w dzisiejszym vlogasku. Audiczka jest gotowa do jazdy. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje omówienie wyposażenia tego samochodu i pamiętajcie, nigdy, ale to nigdy nie kupujcie samochodów w bieda wersji. Pamiętajcie. Do widzenia!